W tym filmie chciałabym podzielić się z Wami moim sprawdzonym przepisem na przepyszne ciasto waniliowe, które może być przeznaczone zarówno do tortu, babeczek, jak na przykład cake popsów czy cake cycles. Ma wielorakie zastosowanie, jest przepyszne, naładowane intensywnie wanilią, więc myślę, że i Wam przypadnie do gustu. Jest to takie uniwersalne ciasto. A teraz już zapraszam po przepis. Najpierw masło w temperaturze pokojowej chwilę podbijamy samodzielnie, aby nabrało nieco puszystości. Do podbitego masła dodajemy cukier oraz cukier z wanilią i całość ubijamy dalej jeszcze przez kilka minut. Ja robię swój cukier oraz ekstrakt waniliowy w ten sposób, że kiedy zostaje mi laska wanilii, albo wkładam ją w butelkę ze spirytusem, albo suszę, mielę i dodaję do cukru. Zamykam w słoiczku i dzięki temu mam cukier waniliowy. Mąkę z solą oraz proszkiem do pieczenia mieszam sobie w osobnej misce. Co jakiś czas warto też wyłączyć robot, zebrać masło ze ścianek, aby całość lepiej nam się utarła. Dodajemy jeszcze pastę waniliową i całość chwilę miksujemy. Następnie zmniejszamy nieco obroty robota i dodajemy jajka jedno po drugim. Całość miksujemy krótko, tylko do połączenia. Na koniec zmniejszamy obroty na takie dosyć małe i dodajemy suche składniki. Całość miksujemy krótko, tylko do momentu, aż uzyskamy jednolitą masę. Na pewno na ściankach jeszcze też nam coś się osadzi, więc później po zmiksowaniu i wyłączeniu robota warto wziąć sobie jeszcze silikonową szpatułkę, przejechać wszystko po brzegach tak, żeby dobrze nam się połączyło. Ciasto przekładamy do rantu zabezpieczonego na spodzie papierem do pieczenia, wyrównujemy ciasto z góry i będziemy wstawiać do nagrzanego do 165 stopni piekarnika. Nasze ciasto waniliowe pieczemy mniej więcej 40 do 50 minut w 165 stopniach góra-dół na środkowym poziomie piekarnika do tak zwanego suchego patyka. Po upieczeniu studzimy na kratce. Weźcie pod uwagę to, że to ciasto jest dosyć ciężkie, więc jeżeli chcecie zrobić większą średnicę albo więcej blatów, to lepiej każdy z nich piec osobno.
Wystudzone ciasto kroimy sobie na 2 lub 3 blaty, w zależności od tego, jaką grubość potrzebujecie. Ciasto jest dosyć ciężkie i przy większej ilości istnieje ryzyko zakalca, tak jak wspominałam, dlatego warto piec je osobno. Natomiast jest przepyszne, maślane, bardzo naładowane wanilią, więc sprawdzi się przy wielu różnych tortach i nie tylko. Tak jak mówiłam, jest też dobre do babeczek czy cake popsów albo cake cycles. Ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego.